Cześć, witam Was ponownie na kolejnych naszych zajęciach. Dzisiaj będę chciał utrwalić akordy, które już wcześniej poznaliśmy na przykładzie utworu, który tak naprawdę należy do sztandarowego, tak powiem, elementarza gitarzystów. Mam na myśli utwór Jimiego Hendrixa Hey Joe. Zachęcam do nauki tego utworu, dlatego że już niebawem w maju odbędzie się kolejne bicie rekordu Guinnessa online. I myślę, że każdy z Was, jeżeli się nauczy tych kilku akordów, a tak naprawdę jest to 5 akordów, które są oparte tak naprawdę na kole kwintowym, te osoby, które się interesują troszeczkę szerzej muzyką, wiedzą, że począwszy od wyjściowej tonacji, wyjściowego akordu, tonacji C-dur, mamy kolejno C-dur, G-dur, D-dur, A-dur, E-dur. Hendrix użył tych 5 akordów, które przeszły do historii i mam nadzieję, że wy niebawem też to utrwalicie. Zachęcam i zaczynamy. Pierwszy akord C-dur. Mieliśmy już okazję go poznać. Drugi akord G-dur również. D-dur. Na ostatnich zajęciach A-dur i akord E-dur. Powtórzcie ze mną. C-dur, G-dur, D-dur, A-dur, E-dur. Jest to prosta forma 5 akordów, która się sekwencyjnie, progresyjnie powtarza. Wystarczy troszeczkę pracy, utrwalić jeden po drugim i oczywiście grać Hey Joe. Zajmijmy się prawą ręką. Ja dla Was przygotowałem dzisiaj kolejne nowe bicie. Spróbujmy włączyć w domu metronom i zagrać oczywiście w dla siebie dopasowanym tempie 4 ćwierćnuty. Raz, dwa, trzy, cztery. Z tym, że ostatnią ćwierćnutę uderzamy do góry. Raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. I tak każdy akord łączymy ze sobą. C-dur, G-dur, D-dur, A-dur, E-dur. 4 razy. Tak samo, identycznie. Wypełniamy 4 takty. Jeszcze raz. C-dur jeden takt, G-dur jeden takt, D-dur jeden takt, A-dur jeden takt, E-dur 4 takty.
Staramy się, jak już wyćwiczymy tą sekwencję, przyspieszyć i zagrać w oryginalnym tempie. Raz i dwa, i trzy, i cztery, i raz, i dwa, i trzy, i raz, dwa, trzy, cztery, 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 dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Zwróćcie uwagę na to, że tempo jest dosyć szybkie. Można tu się pobawić troszeczkę rytmiką, zagrać bardziej perkusyjnie. Tutaj chodzi mi tak naprawdę o prawą dłoń. Wystarczy bardziej przybliżyć ją do mostka i pierwsze dwa uderzenia lekko stłumić. Jak tłumimy? Mianowicie tą częścią dłoni wystarczy delikatnie, delikatnie przytłumić struny. Bez przesadyzmów, delikatnie. Dwa uderzenia pierwsze wytłumiamy, pozostałe podnosimy dłoń. I w tym momencie mamy takie zjawisko perkusyjne. Niech to będzie taka nasza forma przy okazji ćwiczenia perkusyjnego grania na gitarze. I tak naprawdę to jest cała forma oparta na tych pięciu akordach. Jeżeli pilnie uważacie, pilnie ćwiczycie, to już można powiedzieć, że dzisiaj jesteście w stanie zagrać Hey Joe i wziąć udział w biciu rekordu Guinnessa we Wrocławiu, z tym, że online, do czego bardzo mocno zachęcam. Uwaga, teraz chciałbym dla tych osób, które by chciały się nauczyć czegoś więcej w tym utworze, to chciałbym powiedzieć, że na końcu utworu jest taki pochód basowy, który oparty jest na takim schemacie. Proszę zobaczyć. Przy okazji fajne ćwiczenie na palce. Jeżeli ktoś chce czegoś więcej, przy okazji poćwiczyć sobie palce, zachęcam. Już tłumaczę. Na trzecim progu struny A wstawiamy trzeci palec. Jest to dźwięk C. Kolejno pusta struna E, E6 oczywiście. Na pierwszym progu wstawiamy pierwszy palec. Na drugim progu drugi palec. Na trzecim progu trzeci palec. Zmieniamy teraz, uwaga, strunę. Przechodzimy pierwszym palcem na strunę A, na progu drugim stawiamy ten palec. I kolejno trzeci palec, próg trzeci, drugi palec, przepraszam, próg trzeci, trzeci palec na progu czwartym i czwarty palec na progu piątym. Zmieniamy teraz strunę. Jesteśmy na strunie E, gramy dźwięk Fis, G, kolejno Gis, A. Na strunę A przechodzimy, mamy dźwięk Cis. Na czwartym progu dźwięk D, Dis. I możemy teraz uzupełnić biciem, wypełniając cztery takty akordem E-dur.
Zaraz to powtórzymy. Powolutku. Trzeci palec na strunie A, progu trzecim, pusta struna E6, pierwszy palec na pierwszym progu struny E6, czyli dźwięk F, kolejno Fis, G, zmieniamy strunę przechodząc na drugi próg struny A, trzeci próg, dźwięk C, Cis, D, struna E6, Fis, G, Gis, A. Przechodzimy na strunę A, próg czwarty, Cis, D, Dis i wypełniamy to akordem. W tempie brzmi to tak. Prawa ręka. Zagrajcie, grajcie tylko i wyłącznie w dół kostką. Będzie wam to naprawdę, ułatwi wam to sytuację i pomoże w niemyleniu się przede wszystkim, łączeniu tych wartości ze sobą. Postaram się zagrać teraz to wszystko mniej więcej w całości. Pamiętajcie, zwrotka, która się powtarza, ta część główna, naprawdę przez cały utwór. G-dur, B-dur, A-dur, E-dur. Jeszcze raz zagrajmy. W formie ćwiczenia oczywiście. I uwaga, część kody. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że nie poddacie się, będziecie systematycznie ćwiczyć. Zapraszam na nasze kolejne zajęcia. Pozdrawiam serdecznie.